Na koniec wycieczka na południe od Świdnicy. Jej trasa zaprowadzi nas w malownicze pasmo gór Sowich, zaczynających się prawie za rogatkami miasta, a liczyć będzie pięćdziesiąt kilometrów. Zaczniemy jednak od wspaniałej świdnickiej katedry. Ta średniowieczna świątynia szczyci się najwyższą na Śląsku wieżą, a wielkością wnętrza rywalizuje z katedrami w Pradze i Wiedniu. To prawdziwa skarbnica sztuki baroku najwyższej próby, ale również i arcydzieł z innych epok. Znajdziemy tu między innymi bajecznie kolorowy gotycki ołtarz ze szkoły Wita Stwosza, czy wspaniałą renesansową chrzcielnicę z alabastru. Warto poświęcić więcej czasu świdnickiej katedrze, by spokojnie podelektować się zgromadzonymi w niej perłami sztuki. Wrażenia estetyczne zamieniamy na inżynierię. Lubachów. Przed nami zabytek techniki użytkowej. Jedna z największych na Dolnym Śląsku zapór i elektrowni wodnych. Można także podejść pod samą zaporę, gdzie kamienny gigant i towarzyszące mu urządzenia wywierają naprawdę spore wrażenie. Samo jezioro również zachęca do spędzenia nad nim paru przyjemnych chwil. Czas na kolejne odkrycie. Oto średniowieczny zamek Grodno, przebudowany prawie pięćset lat temu zgodnie z najnowszym wówczas krzykiem mody w renesansowym stylu. Z wieży roztacza się wspaniały widok na warownię i jej przepiękną okolicę. Wróćmy jednak do historii najnowszej. Koło miejscowości Walim można obejrzeć tajną kwaterę Hitlera. Podziemny kompleks Włodarz to jedno z największych przedsięwzięć budowlano-górniczych drugiej wojny światowej. Pod ziemią można zgubić się w siatce przecinających się pod kątem prostym korytarzy. Część z nich prowadzi do hal, które zwiedza się łodzią. Niezwykłe doznania gwarantowane.
Z podziemi wznieśmy się wysoko nad powierzchnię. Przemierzając park krajobrazowy Gór Sowich, wdrapujemy się szlakiem na najwyższe wzniesienie w okolicy Świdnicy. Na szczycie Wielkiej Sowy znajdziemy rozległą polanę ze strzelającą w niebo wieżą widokową o ciekawej architekturze. Z góry rozciąga się bajeczna panorama Gór Sowich. My jednak wracamy pod ziemię. Niedaleko, w sąsiedztwie miasteczka Głuszyca, kolejna część tajemnic drugiej wojny światowej, czyli kompleks podziemi Osówka. Udostępniona długość tuneli wynosi tu ponad półtora kilometra, a zaaranżowano w nich kilka ciekawych wystaw tematycznych. Po przeżyciach, których pozazdrościłby Indiana Jones, na koniec jeszcze mocny akord. W Jedlinie Zdrój czeka kompleks sportów górskich Czarodziejska Góra. Stoki do zjeżdżania na specjalnych hulajnogach i deskach. Park linowy z pięcioma trasami oraz piętnastometrowa wieża wspinaczkowa z tysiącem chwytów. Niezła dawka adrenaliny na zakończenie tak intensywnego pobytu w Świdnicy i jej najbliższych okolicach. Pakujcie się! Świdnica na Dolnym Śląsku zaprasza.